A ty trafiasz na chłopie ludzi, co się w ogóle nie ruszają.
Tutaj.
Nie, nie, nie. Nie! 33!
Ja pierdzielę.
Ale jaja.
33 kile.
Ryzowi myślę.
<clears throat> No ale pady tu je mają jak w bajce.
To jeszcze raz?
No ostatni raz możemy zagrać.
Ja pierdolę.
Pady tu mają jak w bajce. Dobra, ja to chyba na YouTube'a wrzucę, widzowie. Takiej gry w ogóle nie było takiej gry jeszcze na kanale.
Stary Akimbo Renetti.
Kimbo nie, ja gram tak.
Zapraszam, dzwonek, suba, obserwacje, komentarz, widzowie.
Powiem ci, że nigdy się tak dobrze nie bawiłem jak teraz.
Suba, komentarz, dzwonek, łapka w górę, widzowie.
Ja chyba pałą będę grał. Bo nożem.
I no.
Pałą grajcie, bo pałą wam będzie łatwiej na myszce.
Chłopie, co tu się dzieje? Na myszce bardzo ciężko się gra ten tryb, ale...
Ładowałem
Tak.
Siemano, panik.
wręcz.
Cypis pałę sobie ustaw.
Ale na padzie jest bardzo proste. Ja to nawet na YouTube'a wrzucę, stary.
Pałka.
Jak zrobiłeś, chłopie, 40 kili prawie.
<laughs>
Co tu się dzieje?
33.
33 kile.
Teraz nie, teraz.
Jest loadout?
Dziś nie masz loadoutu, Mario.
Marketplace, marketplace. <clears throat>
Ciekawe dlaczego tak.
Ale lecimy.
Co jest?
A bo napisane.
Ej, o, co?
Kurwa, w tego digla to i nie idzie trafić. Jaki super skok jest.
Dobra, pa, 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 pa,
Jak ten tryb był, pamiętasz, Cypis?
pa, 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 pa.
A czekaj, chcę ślizgiem kogoś zabić, ja chcę ślizgiem kogoś zabić.
O, o!
Stary, wydaje się powalić, jakby <laughs> kurwa gdzieś się czołgał chłopie w tempie
Chłopie, zobacz, jak ja pływam, ale dobre cheaty
<laughs> Widzę.
dwa razy.
są, panato!
Ej, powaliłem typa ślizgiem. <laughs> Ty jak taki ten, pełzający żółk, nie?
Gdzie?
Ty pełzasz, Mario, po tej ziemi.
Co jest?
On nie trafić nie może.
Pa, pa, pa.
<laughs> Ja pierdolę. Jakie jaja.
Dostał! <laughs> Co tu się dzieje?
Ale to jak Mario ten tryb był tylko, nie? Że był ten.
Co tu się dzieje? Daj go.
Ty no nie ma loadoutu, o co chodzi?
Nie wiem.
Brać mi nie mogą.
Ja wiem, że przed typem uciekałem ślizgiem.
Ty pamiętasz, jak ten tryb był? Co się nie dało grać?
Ja nie mogę, no nie da się. Leży. <laughs>
Jakie jaja to są.
No ten z supermocami.
Co tu się dzieje? No, pomocy!
No to było takie gówno, ja ani jednego meczu... O, loadout tam wtedy. Ja wtedy ani jednego meczu nie zagrałem.
Co tu się dzieje?
Wypierdalaj.
A typy nie umieją skakać, chłopie nie skaczą w ogóle.
Ale...
Jak tu grać?
Gość mi... Stary... Gość mnie nie mógł trafić, kurwa, jak byłem powalony i wokół niego w tym ślizgiem biegałem.
Jezu!
No bo tym ślizgiem nie da się trafić.
Ej. Czy tu się grać nie da tego?
Co tu jest grane w ogóle?
Bekowy tryb.
Dobra. Nie można skakać, widzowie. Kurde, nie mogę skakać.
Dawno takie nie grałem, ale teraz możemy zagrać.
O, ale co to jest? Patrz. A tu trzeba mapę znać, żeby... Co?
Kurwa nie, mamo.
Jakiś żuk mnie porobił z pompą.
Jak on ucieka mi, stary, na tym.
Zleciał w ogóle, co?
Nie mogę go trafić.
Nie mam kewów? Mam kewy?
Ty ciężki jest. O, on mi zajebał z pompy.
Uciekam!
<laughs> Nie.
Tu są.
Nie wytrzymam, kurwa. Co my gramy?
Nie mogę, nie mogę, nie mogę nie mogę skakać.
Ja pierdolę.
Nie złapiecie mnie.
Nie złapiecie mnie. <laughs> Ale ty bez kitu, Mario, mam swój loadout teraz, jak się zrespiłem.
Serio?
Herę mam swojego. On ma swój loadout, jak się zrespiłem. Bo zaczynasz chyba z tym bronią i co się wywaliłeś.
Tutaj są? Aha.
Ale wślizgi, Mary, robię fajne. Przez pół pokoju.
Gdzie oni są? Ale super pływanie, pana to. Co to jest za gra? Patrz, jak się pływa.
Wiesz, jak się czuję?
No. Ty steamki mam.
Jak syrenka.
Jest loadout, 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 loadout.
Jak syrenka. <laughs>
<laughs> Gdzie Lodi?
Idę po loadout, idę po loadout, idę po loadout.
Lecę! No.
Ja na steamkach jeszcze biegam. Ale i beka jest.
O, jak on ucieka! Jeszcze jest super, dużo osób. O kurde, chyba nie.
Zabawa jest, no.
Lepszy aim. Nie, dwójka, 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 dwójka. Wow, dwójka, na mnie jest. Nie da się celować w ogóle.
Ej, gdzie ty uciekasz, kurwa? Chodź tu. <laughs> Jak ktoś jeszcze wygląda jak ten jeżdżą, nie?
Boże.
Ja pierdolę.
Aim assist. Aim assist. Powalone to jest, widzowie. Ten. Loady, loady, dajcie mi loady.
Dobra. Activision robi coś fajnego w końcu. Nie, Maria, taka skocja spoko.
A.
No patrz! Loady, loady, loady. Wondel, Wondel, help me.
Super jump.
No, nie mogę wziąć itemów.
Kurde, nie mogę skakać. Jest, tu gościu. Pa, jak on zasuwa! <clears throat>
Trzy selfy mam. Tu są na dachu, bierz.
Patrz na niego! Patrz!
No Maria.
<laughs> Pa na niego! <laughs> Co tu się dzieje?
Jeszcze jeden.
Ty zobacz, jak on sunie! Co tu jest grane? Jezu, jakie to jest śmieszne!
Ja się bawię przednio.
Jakie to jest
<laughs>
Ja też.
śmieszne w ogóle. Dawaj, coś zabijamy, bo ja mam 2 kile tylko.
Trzymam 16 kili.
Masz 16 kili?
Maria na przykład ma 0. <laughs>
Jak? Czy tego nie da się zabijać w ogóle tu?
To nie wiem, czy tak dobrze się bawi.
Ja bardzo dobrze się bawię.
<laughs> Ja też. Ja się bawię wyśmienicie, naprawdę.
Jak masz 16 kili? Co? Tu jest grane! Na dole jest. Dawaj, trzeba coś zabić, czat.
Gdzie on?
Mamy to. A jak będzie posuwał. Gdzie on jest?
Nie.
No nie gadaj, że go oni go podnieśli.
Nie może nie. Ej, ale te uciekanie zajebiste, bo jak masz selfa, to możesz fajnie uciec.
No i ciul. <clears throat> Jestem safe, nikt mnie nie podniesie. Akcja zasuwa. Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie! Podnieś mnie! Podnieś mnie! No random!
Ile płacisz?
<laughs>
Random! Nie podniósł mnie ten random, dlaczego? Pa aim assist, nie no masakra!
No to...
Kolejny aim assist! Czat!
Ej, na odnowie Rydzu chyba tego Shadowa nie dostanie, nie?
No nie.
Yeah.
Bo już tu się rozpędziłem trochę.
Dwa koła damage'u widzowie.
Szansę, nie zmarnuj jej.
<clears throat> Gdzie są te randomy?
Nie, Mario, trochę się rozpędziłem.
Ale mam swoje itemy, nie?
Troszkę.
Mam.
Ty, ja tu zrobię 30 kili, stary. <laughs> Ja pierdolę.
Tu jest. Co? No nie mogę, dlaczego? Dobra, palę gumę.
Oj, cypisek, cypisek.
Dawaj, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie.
Weź go podnieś. Podnieś go, bo ja muszę... Ja nie mam czasu. Z pałą leci, uwaga! Rzucił się na mnie z pałą! Weź mi podnieś. Maria.
Tu jest gdzieś, kroki widzę.
<laughs> Ci uciekam. Stary, on się tak rzucił na mnie z pałą, ja pierdolę.
No nie mogę.
On pewnie z tego jest.
<clears throat> Jest, stens.
Co jest? Co on taki szybki jest?
Jak ci pływa szybko.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Jaki movement w wodzie.
Na dole, na dole, na dole uciekł, na dole jest, na dole uciekł. <clears throat> O nie, o nie, o nie. Pomóż mi, pomóż mi. Pomóż mi, pomóż mi.
No, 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 no.
On z nożem, tarcza w ogóle nosi tarcza. Kto tak gra?
On the floor.
<clears throat> Kroki jeszcze, Boże, ma.
Gorąca wyprzedaż ruszyła. Ceny w stacjach zaopatrzeniowych zmienione.
Czy to jest bez sensu, stary? On na strzała wszystkich zabija.
No idę na sklep, bo mam 50 tysięcy, kurwa, prawie. Nie, 30.
On na strzała wszystkich zabija.
Dropa kupuję.
Nie da się grać. Ja mam 2 kile.
Od razu dwa.
Od nowa! Czas na zemstę!
Nie da się grać.
Nadciąga zrzut uzbrojenia. Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
No nie mogę nic zabić, stary. Jeszcze te skoki. Aha. No i nie zabiję go, nie? No patrz. Nie mogę killa.
Nie wypadł z tą pałą. Pała jest broken.
On mi na plecach. Co? Mam killa? Mam killa. Co tu się dzieje?
On się rzuca na mnie z tą pałą.
Koniec gorącej wyprzedaży. Ceny się normalizują.
Jezu.
Pojebany typ jakiś.
Masakra.
Zbliża się do was chmura gazu.
Patrz. Kto do mnie bije?
Ty, Mario, weź się rzuć tak, Mario.
Wiem.
Dopiero teraz zobaczyłem to.
Poluje na was wrogi oddział, uważajcie! Wasz oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
Tum, tum, tum.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę!
Ja wślizgi będę robił.
Pała, plecy!
Gdzie jest ta pała?
Zbliżają się posiłki.
Gdzie ta pała jest? W wodzie. Zabiłeś pałę? Ej, jeszcze leci, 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 leci.
Leci pała!
Ile pała leży, pała leży, zabij go, zabij go! Tak, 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 tak!
Zabiłem, zabiłem.
Tak, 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 tak!
Zlikwidowany.
Pała leży, pała leży!
Kolejna pała, kolejna pała, kolejna pała.
Twój towarzysz wraca do boju, dobra robota.
Boże, pała leży, pała leży, widzowie. Pała leci, pała leci.
Odnowa zakończona.
Ktoś mi wskakuje.
Nie dostaniesz kolejnej szansy.
Kurwa, pałą.
Boże, lecą mi na głowę padowce! Śmierdzące.
Co jest z tą grą?
Padowce śmierdzące, patrz.
Z tymi pałami latają, ja pierdolę.
No, I'm assist. I'm assist. <clears throat> Siema, Andrzej. Nie trzeba.
Te trzy dychy zaraz mam. Czekaj, ja ci palę florą.
4 kile, 3 koła damage'a, no co tu się dzieje?
No mamo.
Nie mogę nic zabić.
Stali.
Tu są, lecę na nich, na siusiaków.
Nie, no nie mogę, no pady OP, pady OP, pady OP.
Mało.
<clears throat> Pady OP, patrz. Pady OP. <clears throat> Ja nawet go nie widziałem. Trójka jest na dachu, kurde, oni... No nie da się im...
Tracicie teren, ruchy!
<clears throat>
30.
A ty na padzie grasz?
No.
Kurde, na padzie to fajny tryb jest tutaj.
<laughs> Stary, jak to klei.
No klej, klej. Pa.
31.
<clears throat> Masakra. Ja nie mogę, myszką jest tak ciężko.
Nie, zabił mnie, zabił mnie, kupicie mnie, proszę. Ja się pobawić jeszcze.
Plosie, plosie, plosie.
31 kili, proszę.
No.
Jest koło was.
Dobra, kupiłem, ale są na sklepie. <clears throat> Patrz! Pała go zabiła! <laughs> Pała go zabiła! <laughs>
<laughs> Pała go zabiła.
Ale tu jest młyn, ale tu jest młyn. Co tu się dzieje?
Nie, prawie spałował.
Co tu się dzieje? Ja nie mogę myszką trafić!
Nie wujek, nie.
<clears throat> Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Nie, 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 widzisz? Nie! Cypis. Cypis, idę na górę. Kurwa, kupisz mnie, proszę.
Ostrożnie, odnowa jest już nieaktywna. Gra toczy się o wszystko.
Nie, 32 kile.
Nie mam siana. Nie mam siana.
32 kile tylko. Proszę, flarę masz, cypis, flarę masz, cypis. Bo tu się z flarą respisz. Jest, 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 ja.
<laughs> Dawaj, idź, graj to, graj to!
<laughs> Ja chcę 40, proszę, proszę.
Graj! Dawaj! A zrespiło cię?
Tak.
Co jest?
Kupuję cię. Kogoś kupiłem. Nie. Nie, proszę.
Ja nie mogę, nie mogę, co tu się dzieje? <clears throat> 14 tysięcy damage'a. Nie no, myszką jest ciężko grać to, ten tryb.
No, no.
<clears throat> Graj, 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 graj.
Mamy kasę.
Nadlatuje chmura gazu.
Zobacz, jak to klei, cypis.
No na padzie klei pięknie, bosko klei. <clears throat>
O, ja żyję.
No ale nie, no na jakich ludzi ty trafiasz? Ja trafiam nad samych, samych pałarzy, pałowników. Pałowników trafiam, stary.
A tego ucieka.
A ty trafiasz na chłopie ludzi, co się w ogóle nie ruszają.
Tutaj.
Nie, nie, nie. Nie!
Zostało tylko 10. Możecie wygrać. Zostało 25.
33.
Dziś wróg wydarł nam zwycięstwo, ale jeszcze młot głośni.
Ja pierdzielę.
Ale jaja.
33 kile.
Ryzowi myślę.
<clears throat> No ale pady tu je mają jak w bajce, no ostatni raz możemy zagrać.
To jeszcze raz? Ja pierdolę.
Pady tu mają jak w bajce, dobra. Ja to chyba na YouTube'a wrzucę, widzowie. Takiej gry w ogóle nie było takiej gry jeszcze na kanale.
Stary Akimbo Renerki. <laughs>
Widzowie, zapraszam, dzwonek, suba, obserwacje, komentarz, widzowie, suba,
Akimbo Renati, nie, ja gram tak. Powiem ci, że nigdy się tak dobrze nie bawiłem jak teraz.
Ja chyba pałą będę grał.
komentarz, dzwonek, łapka w górę, widzowie i no.
Albo nożem.
Pałą grajcie, bo pałą wam będzie łatwiej na myszce.
Chłopie, co tu się dzieje? Na myszce bardzo ciężko się gra ten tryb, ale...
Gotowy do walki
O tak.
Siemano, panik.
wręcz.
Cypis pałę sobie ustaw.
Ale na padzie jest bardzo prosty. Ja to nawet na YouTube'a wrzucę, stary.
Pałka.
Jak zrobiłeś, chłopie, 40 kili prawie.
<laughs>
Co tu się dzieje?
33.
33 kile.
Ja teraz chcę 40 zrobić.
I pałownicy, chłopie, jeszcze pałownicy byli najgorsi. Dwóch pałowników na mnie całą grę mnie pałownik gonił, stary.
Dwóch połowników.
Pałownicy, widzowie najgorsi. Zapraszam, widzowie.
Nie no, hit.
No subskrypcji YouTube'a, komentarz, dzwonek, łapka w górę.
Panie, pałownik mnie goni.
Panie pałownik. I ty pała, pała tu.
<laughs> No pałownicy nas ganiali cały czas.
Chłopie, by tak coś z zewnątrz usłyszał.